Dodatkowy dzień festiwalu, który już trwa cztery dni, nie? No nie wiem, co będzie w przyszłym.
Ale warto przyjść zobaczyć, warto przyjść
Rozkręcają się, rozkręcają.
Tak, myśmy, znaczy w ubiegłym roku część z Państwa pewnie widziała, nie?
zobaczyć jak matka pomaluje.
Bo mieliśmy w bibliotece, była wystawa Stasia i, i, i był.
Tak, tak, tak. Niesamowite.
O, bardzo dziękuję.
No, a że to było dość wąskie grono i, i mieliśmy powtórzyć w tym.
No ale jutro ma, we wtorek ma być w- tam w księgarni.
Y, To we wtorek jest w księgarni Mikołaj
Co?
To będzie nasz kolega.
Kastelik.
Aha.
To
Malarz, który maluje ustami. Bardzo się cieszy, dzisiaj już do mnie dzwonił.
Czyli za, za tydzień, tak?
Będą z samego rana
jutro,
A jutro?
obrazy
jutro,
O której godzinie?
rozkładać, tak.
jutro w tej, y, mówię, byłej księgarni y, Janusza Możdżenia, który zresztą tak samo ten księgarz tak samo y, maluje tam na zapleczu w tej księgarni stały sztalugi, była jego pracownia i on malował.
Możdżenia. Też malował. Malował.
Także też znakomite y, jakby taka, taka analogia do tego.
Nawiązanie.
Jak Państwo chcecie wiedzieć więcej o filmie, to jest na Facebooku strona Film dla Stasia. E, Tam, e, tam sobie z- można wszystkie aktualności dajemy, gdzie można, kiedy będzie emisja w telewizji, oczywiście powiemy, bo jeszcze nie było.
Warto kliknąć lubię to.
Ja może tylko powiem, że y, dla mnie było już, znaczy inna sprawa, że my w ogóle chyba to tak z tymi nagrodami to tak cienko, tak się jakoś
Więc e,
Ale co, co z nagrodami?
y, w sensie, w sensie chodzi mi o to, że my to tak, że dla nas to nie jest aż takie istotne, dlaczego jesteśmy zawstydzeni.
Co, co? Wy za nagrody co, pojesz sobie? Słuchajcie, ja wam powiem, dobra, to powiem jedną śmieszną historię, prawdziwą.
Przerwałeś mi.
No i co z tego? Co mi zrobi?
on będzie, może was rozdzielę.
Ała. No mówiłem, że będę gdzieś.
A mówiłam, żebyś siadał w środku.
Słuchajcie, kiedyś mi chciano dać w Nowym Sączu y, nagrodę za całokształt. Czyli taki lokalny artysta. A ja powiedziałem do nich, słuchajcie, nie chcę waszej nagrody, zróbcie mi dr- drogę do domu. Obrazili się, już mi nagród nie dają.
Ale to trzeba było, dużo czasu musiało upłynąć, zanim Staś zrozumiał, że y, to jednak jest ważne, że, żeby y, umieć przyjąć to podziękowanie, czy też y, słowa uznania dla, dla swojej pracy, dla swojego talentu.
A drogi nie ma.
Y, Dla mnie było to zadziwiające, że y, to, że Monika nakręciła fajny film, to wiem. Y, Ciężko mi się ogląda siebie na ekranie, jakoś tak nie przepadam za tym. Dalej nie lubię, nie patrz się. I, y, ale jak.
Bo co, że byłaś młodsza kiedyś?
Dalej jestem gruba.
Aha, no tak.
Y, I tak naprawdę y, jak, jak spośród sześć, kilku, iluś tam reportaży z Polski y, został wytypowany, y, żeby być przedstawicielem na konferencji mediów publicznych w Grecji Input, gdzie były media z całego świata, no to, to wtedy zrozumiałam, że rzeczywiście no, film ma przesłanie y, uniwersalne, y, które wychodzi poza gdzieś tam tereny naszego kraju, naszej, naszego domu, y, że gdzieś jest tam y, dobrze widziany gdzie indziej. Wiem, że nie wiem, czy w końcu był, czy nie był pokazywany na Tajwanie. Wiem, że y, w Ameryce jest bardzo lubiany.
Chyba tak.
Y, Dostał między innymi nagrodę y, Akademii Hollywood w Los Angeles, więc, więc jakoś tam się broni. No.
A w Las Vegas?
Szansę być w Moskwie to najnowsze informacje.
O, to jeszcze fajniej.
Kiedy do Moskwy lecisz?
Może polecimy w końcu razem, na
Ja do, do
Teraz byłam w Turcji.
jesień.
Moskwy to ja chcę.
No pamiętajcie to Państwo, on chce do Moskwy.
Stary zawsze mówi, że ja jestem Ukrainka.
No bo to te radzieccy naukowcy.
No właśnie.
Nie, bo do Turcji nie chciałem, bo tam to niebezpiecznie.
Tak. Stary i tam powiedz, że nauka radziecka zna takie przypadki.
Ale jeszcze Las Vegas musimy drugi raz zrobić. Tylko muszę wziąć więcej pieniędzy.
Tak, Las Vegas tak. No to Ale ja chciałam powiedzieć, że e, tak, do srebrny medal dostaliśmy.
Ale co w Las Vegas coś udało się? No, no to super.
Ale że, że oni.
Światowy. Bo, proszę Państwa, bo Monika jest bardzo skromną osobą, ona się nie chwali po prostu, nie lubi.
Światowy. Właśnie.
Ale to przecież nas wszystkich jest sukces, a nie tylko Moniki, bez
Powiedz, Roman.
Nie, to jest reżyser, film, jest reżyserem tego filmu, yy, więc dostał światową nagrodę, srebrny medal wprawdzie, ale światowy.
przesady.
Była gala w Los Angeles, w Las Vegas. Yy, W Toronto dostał nagrodę, yy, w Seattle i gdzie jeszcze? Mów!
W Hollywood.
Ale to na Facebooku wszystko. Ale chciałam powiedzieć, że wy dostaliście nagrodę za pomaganie innym, nagrodę PFRON-u niedawno. Ja sama to filmowałam.
A tam PFRON.
Tak? To było
Gadaj.
A ja właśnie już nie
zapomaganie innym.
No tak!
pamiętam, czy tak było.
No co, a w Turcji coś dostałaś, tak?
Nie pamiętam.
E, Nie, w Turcji trafiliśmy do finału 12 filmów z całego świata i nasz film był w tej 12, więc bo byliśmy bardzo dumni.
Bilet w jedną stronę. No to bardzo ładnie.
No to dobrze, no.
Olbrzymie wyróżnienie, także mówię, no jest z czego być dumnym. Ja kłócąc się ze starym nieraz w domu, nie widzę, gdzie to jest ten wzór i ideał. Ale wtedy muszę sobie wiem, odpalić film, nie? Stary sobie przypomnę.
Dlatego czasem warto go zobaczyć. Raz na czas musicie go oglądać.
No, nie, wszystko żartuję oczywiście, wszystko jest w porządku.
A marudzisz tyle i widzisz, że siedzimy i siedzimy, ludzie chcą do domu iść.
To jest moja wina.
No ja otwieram te nagrody tu w internecie i...
A to nie będziemy wymieniać. Powiedzmy tak, lista jest ciągle otwarta.
Nudzi się.
Wiem, że w niedzielę w Niepokalanowie też e, może się uda nagroda, bo już dostałam informację, że w katolickim festiwalu też zdobędziemy nagrodę, mimo
I lista spora. Lista spora, bo proszę Państwa powiem tak.
W Polsce?
twojej whisky z kolą, no.
Ja powiem Państwu tak, na tych plakatach chciałem te nagrody wpisać, ale grafik powiedział, że nie zmieści się.
Przekręć.
Tak, to prawda, tak.
Dobre.
Kiedy jest szansa, żeby można było ten film obejrzeć? Czy już wiadomo, tak e, chciałabym na przykład w szkole dzieciom puścić i na wielu przedmiotach można.
Na jesień. E, W telewizji powiedziano mi, że na jesień i że na pewno zrobią jakieś wydarzenie wokół tego, czyli zaproszę bohaterów na pewno do Warszawy, do studia, żeby porozmawiali. Obiecali mi, że to nie będzie taka po prostu premiera o drugiej w nocy, tylko no, zrobią właściwy użytek z tego filmu.
Ja tego nie widzę. Zobacz, my na takich kameralnych spotkaniach y, nie zachowujemy się poważnie. To wyobraź sobie...
Ale telewizja może, wiesz, to jest montaż, potem można wyciąć różne rzeczy.
Tak.
I
To co nie trzeba
Spokojnie.
będziesz tylko ty, Monia.
właśnie. To jesteś tylko ty i twoja nauka radziecka.
Spokojnie. Tylko nie na żywo. Ważne, żeby nie było na żywo.
I whisky z kolą działa cuda. No to akurat się spodoba teraz.
No.
Ale dobrze, to ta Moskwa, to Państwo słyszeli, oni jadą ze mną do Moskwy, jak się film
No radziecka tak.
Ja nic takiego nie mówię.
dostanie i tak dalej, to
Ja dalej nie mam paszportu.
Łysy leci do Moskwy.
super. Okej, ale to na jesień dopiero mówicie, to spokojnie.
No dobrze, coś jeszcze, bo musimy lecieć.
Także dziękujemy bardzo za przybycie. Państwo na pewno chcecie do domu. Dziękujemy.
Bardzo serdecznie
To
Dziękujemy
dziękuję.
już, a my dziękujemy bardzo.
jeszcze raz. Wspaniałe.
Się.